No dobrze, czas kontynuować. Wcześniej, jeśli mówiliśmy o wprowadzeniu, mieliśmy na myśli wprowadzenie do języka Swift, to korzystałem ze Swift Online Playground, Online Swift Playground lub Swift Fiddle. I tutaj możemy i pisaliśmy kod w języku Swift. Tu możemy zaimportować Framework Foundation. Wytłumaczyłem, dlaczego i po co to jest. Nie będę się tutaj powtarzał, to w poprzednich nagraniach to jest. I sobie tam różne operacje tutaj robiliśmy podstawowe, czyli na przykład tworzenie stałej, name, na przykład o typie string, wartość ciąg znakowy Jan, na przykład tam był też age, powiedzmy, nie wiem, 40. I ponieważ ja tak od wprowadzenia to robię, to nie mówię Wam o wszystkim, wszystko od razu, więc to są właściwości. Ta stała, stała age, zmienna, jaka to może być zmienna? City, może gdzie mieszka, no to nie ma tak jakby znaczenia. I to, gdzie te wartości są przechowywane, to są te właściwości, po angielsku properties, name, w tym przypadku name, age i city. Dlaczego to mówię? Ponieważ, jak wiecie, język Swift to jest język programistyczny, ale kiedy będziemy chcieli zrobić interfejs, czyli zaprojektować ekran, to już będziemy potrzebowali tutaj framework jako import, zamiast Framework Foundation. Upraszczając, jestem na poziomie tak jakby, tutaj pomijam wiele rzeczy, więc jak ktoś jest z Was bardziej zaawansowany, to nie jest to etap dla Was. To jest tak jakby wprowadzenie do programowania. To potrzebowalibyśmy zaimportować framework SwiftUI i tego tu nie mamy. Dlatego jak przejdziemy sobie do projektowania interfejsów, to już będziecie potrzebowali tutaj, no nie dacie rady w tym Swift Playground. Będziecie potrzebowali albo Xcode, albo będziemy robili to, ja będę pokazywał, jak to zrobić w takiej aplikacji Swift Playground. Playgrounds. No dobrze. To dzisiaj będzie o tych właściwościach. I teraz tak. A weźmiemy, żeby było prościej, jedną. To jest jedna właściwość jako stała name. Nie możemy jej modyfikować.
Czyli to jest, nazwijmy ją, zwykła właściwość. Taka prosta, którą się pierwsze jakby uczymy, prosta sprawa. Ale teraz Wam pokażę, że może być coś takiego jak właściwość, no na polski to byłoby takie coś w rodzaju właściwość obliczana. Czyli moglibyśmy zapisać to samo, tylko tutaj teraz dajemy, ponieważ ta jest właściwość obliczana, to już nie może być stała, tylko deklarujemy zmienną name. Oczywiście tu mamy też name, więc no nie może być taka sama nazwa. Ja sobie to zakomentuję, czyli ten kod jest tego komentarzem, nie jest brany pod uwagę, jeśli chodzi o uruchamianie. Więc traktuję jako komentarz, to też o tym mówiłem. Wskazujemy typ, który będzie zwracała ta właściwość obliczana, czyli to samo. I otwieramy klamrę i to jest, no wiadomo, to też mówiłem, generalnie po co są te klamry, a w tym przypadku kod pomiędzy tymi klamrami to jest, co tu będzie się działo i co będzie tu zwracane. I teraz tak, odpowiednik tego, czyli tej stałej, tutaj, tej właściwości, nazwijmy ją prosta, podstawowa, no tak tutaj język polski tutaj użyję, to tutaj nie mogliśmy zmienić tej stałej let już po jakby przypisaniu wartości. Więc tutaj musimy użyć słówko klucz get, czyli zwróć. Może bardziej byłoby lepiej słowo weź. Otwieramy też klamrę, żeby było wiadomo, gdzie ten kod się, że tak powiem, rozpoczyna i gdzie kończy. I tu byśmy napisali zwróć tą wartość. Widzimy, że jeśli chodzi o stałą, to prostszy zapis jest tego w ten sposób. No nie ma sensu rozpisywać to, jeśli chcemy tylko to wykonać.
No dobrze, to w takim razie dalej. Ale my, to jest po to, ta właściwość obliczana, żebyśmy mogli zrobić tu coś więcej. Bo czasami potrzebujemy w kodzie zrobić coś jakby, jakieś operacje, powiedzmy, bardziej zaawansowane. Tutaj oczywiście nie chcę iść dalej, bo cały czas jest to wprowadzenie, są to podstawy podstaw. No ale sprawdźmy przede wszystkim, czy to nam działa. No bo to tak będzie chyba lepiej namacalnie to sprawdzić. Imię to, wklejamy sobie nazwę tej właściwości w tym przypadku, więc to jakby tutaj już dobrze jest nie mówić jako, no dobra, tak zmienną to trochę, <laughs> no proponuję jednak, żeby nazwać to właściwość. Name. Uruchomię ten kod. Widzimy, że działa. Sprawdźmy, czy działa tak samo. Tutaj zakomentuję, teraz skomentuję ten kod. Jak to oglądacie, to będzie wam łatwiej. Widzicie, że dzieje się to samo. No dobrze. I tego nie możemy zmienić tutaj. Dlaczego? Dlatego, bo tutaj jest tylko weź jakby, weź wartość, czyli zwróć wartość, która jest tutaj. Czyli jest tylko zwracanie, nie ma ustawiania. Ale może też pokażę Wam to na przykładzie błędu. Czyli jakbyśmy chcieli do name przypisać, nie wiem, Jan, chcę, żeby go nazywać Janek, to będziemy mieli tu błąd. To już jest statyczna analiza, to już jest błąd. Więc napisane, nie możemy przypisać nowej wartości, bo to jest tylko get only. Get only, czyli właściwość, widzicie, property, i tylko możemy ją pobrać, czyli analogicznie jak powiedzmy stała. To troszeczkę, to nie jest stała, powiedzmy, ale dla uproszczenia nazywamy to w Swift też to, że to jest stała. No poza przypisaniem wartości, po przypisaniu wartości nie możemy modyfikować, jeśli użyjemy przy deklaracji tej nazwy właściwości słowo kluczowe let. Ale to jakby to będzie później przy zaawansowanych rzeczach. No i tak samo byłoby, nie wiem, czy to nie jest jakby za proste dla Was, czy to nie tłumaczy tak patologicznie. No to tak samo w tym miejscu. Zobaczymy, jaki błąd będzie. To samo. Dobra, co byśmy chcieli... I teraz może tak. Jeśli byśmy chcieli tą właściwość, powiedzmy prostą, zmodyfikować, to wiemy, co zrobimy, tak? Tutaj zmienimy ze stałej na zmienną. No i już to ładnie nam zadziała. Wyczyszczę konsolę. Dobrze by było też print po zmianie.
Odpalić. No i mamy po zmianie to Janek. Widzimy, że to działa. No dobra, ale dlaczego o tym mówię? Idziemy dalej. To w takim razie, co byśmy musieli tutaj zmienić, żeby także ten kod poniżej nam zadziałał? Chodzi o to, że musielibyśmy mieć inną zmienną, na wstępie przypisać to jako name new, albo <clears throat> może przypisać pustą wartość i tutaj dać set, czyli polecenie set ustaw, czyli jak ktoś będzie chciał zmienić tą właściwość obliczaną i przekaże tą nową wartość, to wtedy możemy ustawić ten name new na nową wartość. I teraz tak. Nowa wartość, reprezentant nowej wartości to jest new value. Tak ustaliliśmy, że nowa wartość jest new value. I teraz w tym momencie, w momencie ustawienia zostanie wywołana metoda set, tylko i wyłącznie jak ona jest, to można będzie zmodyfikować tę właściwość i przepisać do innej zmiennej, tutaj widzimy, tą nową wartość. No to jest jeden błąd, ale to Wam pokażę na przykładzie. Nie wiem, czy tak lubicie na błędach, jak Wam coś pokazuję, czy od razu, żeby Wam dobrze napisać. Uruchomimy ten kod. On się wykona, ale widzimy. Imię to Jan, imię po zmianie to Jan. No ale to zmieniliśmy na Janek. Dlaczego? Dlatego, bo jak pobieramy tą właściwość, wartość tej właściwości, wywołuje się na przykład tutaj linijka 17 metoda get, czyli jakby pobierz, to jest kod do wykonania, no i zwraca zawsze Jan. No i dlatego tu mamy Jan i tutaj mamy Jan. I w tym momencie, jak już tu zmieniliśmy, dodaliśmy nową zmienną powyżej, name new, i tutaj ją zmieniamy, to tutaj jak pobieramy coś, wartość tej właściwości name, wykonuje się get, no i zwracany jest, no właśnie, ta zmienna powinna się zwracać, prawda?
No bo tu ją modyfikujemy, nie? Name, przypisujemy do właściwości name Janek, wywołuje się set, ten kod pomiędzy klamrami. Widzimy, że name new się zmienia. Kiedy tu pobieramy, wywołuje się get i pobieramy wartość name new. Tu też jest błąd. <laughs> Też wam chcę pokazać na przykładzie błędu. Od razu powiem dlaczego. Bo linijka 15 to jest pobierz wartość name, czyli get, return name new, a name new jest pusty na wstępie. Zobaczycie zresztą. Widzimy puste, my to Janek. To co możemy tu zrobić? Po prostu przypisać tą wartość Jan. Trochę skomplikowane, nie? Tak się wydaje, że trochę skomplikowane. Ale to chodzi tylko, że mechanika jest taka, że trzeba tak jakby patrzeć sobie, że name, pobierz właściwość, wartość tej właściwości name, pobierz, czyli pobierz get, czyli ten kod pomiędzy klamrami. Jeśli ustawiamy właściwość, jakąś wartość dla właściwości name, wywołujemy set z tej właściwości. Także to chyba akurat już na ten moment, w tym momencie powinno być to dosyć proste. I teraz chciałbym nawiązać do poprzedniego, do wcześniejszego jakby odcinka materiału. To było struct, o strukturach. Tam mieliśmy, to już nam niepotrzebne jest. A i tu się napatrzycie na import Swift Foundation. I teraz struct person, to było dla osoby. Tam było let name. Tak to wyglądało. Let surname. To właśnie właściwości teraz już właściwości do przechowywania wartości dla osób. I tam było jeszcze let year, rok urodzenia, liczba całkowita. I tam mieliśmy taką funkcję, która zwracało nam wiek tej osoby. Możecie sobie tam zerknąć, bo poprzednie nagranie, jak nie pamiętacie albo nie oglądaliście, to na sztywno bieżący rok wypisywałem dla uproszczenia i tam było current, czyli od bieżącego roku odejmowaliśmy. Oczywiście to jest dla uproszczenia, żeby to było łatwe, więc wiadomo, żeby liczyć rok, ile ktoś ma lat, to jeszcze trzeba byłoby wziąć pod uwagę dokładnie miesiąc i dzień. Ale to dla uproszczenia robimy to w ten sposób.
To usunę, żeby troszeczkę też po kolei przelecieć. Dobra, my żeśmy zakończyli z poprzednich odcinków w ten sposób. I tam było na przykład, że mogliśmy tworzyć sobie stałą person 1 i na przykład tworzyliśmy ten obiekt tej struktury, czyli typ, bo struktura person to jest jakby deklaracja nowego typu. Otwieraliśmy nawias. Tutaj i to teraz przekazujemy te wartości. Ustawiamy name, surname i rok urodzenia. Widzicie tutaj, że tu nie ma wartości, nie? To jest tak jakby przygotowanie właściwości, jakie mają dane przechowywać i w momencie, kiedy tworzymy ten obiekt, musimy przekazać to. Czyli name, tu powiedzmy Jan, surname powiedzmy Nowak, no jest oryginalny. O, podpowiadając działo. I na przykład rok urodzenia, nie wiem, to mieliśmy, jaki tam był chyba 1974. Tutaj te formatowanie w tym tego kodu w Swift Playground tak działa trochę średnio. Widzicie? Średnio to działa. No ale to jakby ręcznie sformatuję, abyście lepiej widzieli. I tu tworzyliśmy sobie obiekt, który jest przechowywany w tej nazwie person1, powiedzmy tej właściwości, jak to już nazywamy, ale też dla uproszczenia nazwiemy to stałą, ponieważ stała jest bardziej precyzyjna, że to jest, nie można tak modyfikować. I teraz, no nie wiem, czy to jest sens w ogóle drukować, ale powiedzmy, może dla ułatwienia imię osoby, może tak jakoś, to dla szybkiego przypomnienia i tutaj wstawiamy wartość person1, no i do tej właściwości name trochę poszerzę. No to wiecie, co się tutaj wykona. Ja sobie w person1 to jest Jan. Dobrze, ale to chcę zrobić. Chcę teraz dać to, co było dzisiaj, czyli zmodyfikować tę funkcję i wykorzystać tą właściwość obliczaną. No i jak to robimy? No już pamiętacie, jak to było, nie? Że to było var, nazwa, bo to nie funkcja, to już nie ma tych nawiasów. Normalnie typ określamy podobnie jak tutaj. No i normalnie by to było w ten sposób, że get, specjalnie tak chcę troszeczkę zrobić pełnym kodem, wam napisać.
Tu dalej damy wiek. Tu wiemy, że zamiast name nam interesuje ten age. Odpalamy. I widzicie, ładnie działa 51 lat. Czyli zamiast funkcji, już teraz, na tym etapie waszej wiedzy, powinniście użyć, lepiej jest to użyć tej właściwości obliczanej. I teraz czasami zobaczycie coś takiego, a to <laughs> w późniejszym części nagrania to dorzucę. No i pytanie, co się zmienia? No, na zewnątrz tego widzicie person 1 name i person 1 age. Nie mamy tutaj, tak jak wcześniej było przy tej funkcji, czegoś takiego. No, na tym etapie wiedzy, tego wprowadzenia, o, to tak raczej w ten sposób powinno się zrobić, niż dać tutaj funkcję. Nie będę tutaj bardziej zaawansowanych rzeczy teraz omawiał. I teraz tak. Co jakby ten wiek zmienić? No, my to nie będziemy wieku zmieniali, ponieważ wiek jest zawsze obliczany bieżący rok odjąć rok urodzenia tej osoby. Nie potrzebujemy nawet tutaj tego. No i dobra. No i to na ten moment chcę Wam pokazać, że jeśli ta właściwość obliczana nie ma seta, to dla uproszczenia zapisu możemy to pominąć. O, akurat nie to. I to też nam zadziała. I teraz dlaczego to zadziała? To zadziała dlatego, ponieważ właściwość obliczana w przypadku age musi mieć get. Seta może nie mieć, ale get musi mieć. W związku z tym nie musimy jawnie tego pokazywać, jeśli to jest tylko get. Możemy sobie pominąć. Ale to nie znaczy, że kompilator, który tam wykonuje ten kod, on sobie to doda w locie. Czyli żebyście wiedzieli, co tu się dzieje, o, to jest, ten zapis jest tak jakby w pełni, co się dzieje. No ale. I teraz tu tworzyłem poprzednio nową stałą w linijce 9. Przypisałem tak jakby na stałe, który jest rok bieżący. Wiadomo, że to w kodzie produkcyjnym nie może tak być. Mógłbym sobie równie dobrze wpisać tą wartość tutaj, to wywalić. Też nam to zadziała, jak wiecie.
Jak przypuszczaliście, być może. I teraz tak, także jak jest jedna linijka tylko w jakiejś kodu i wynika z kontekstu, że tu będzie coś zwracane, bo widzimy właściwość age, wiemy, że musi być minimum get, nie ma seta, także on get sobie dopisze. Tak, jeszcze raz, żeby to Wam zostało w głowie. Nie? I jest tu tylko jedna linijka i wynika z kontekstu, że musi tu coś być zwrócone, to tego returna też nie musimy pisać. On tu jest, ale my go nie musimy pisać. Także ten cały kod możemy zminimalizować do czegoś takiego. I na tym etapie ktoś z Was mógł powiedzieć, dobra, dobra, ale to dlaczego ja nie mogę napisać od razu var age, dlaczego ja nie mogę napisać sobie tak, równa się, to przenieść, to w ogóle wyrzucić, ale zakomentuję, to przecież tak jest prościej. No, widzicie, że nie. Mamy błąd. Dlaczego? No, to jest właśnie, możecie pomyśleć o tym, o co tu chodzi. Dokładnie. Dlatego w tych przypadkach już nie będę tego dokładnie tłumaczył. To będzie dopiero później, przy bardziej zaawansowanych rzeczach. Ale ten kod nam nie zadziała. Uruchamiam ponownie. Kod elegancko nam działa.